Jesteśmy na Golden Marketing Conference, to już dziesiąta edycja, a dzisiaj moim gościem jest...
Bucki.
Wszystkie firmy zaczęły pisać masowo: wspieram Ukrainę, robię to i to. Czy to jest dobre posunięcie?
Myślę, że tutaj wchodzimy w, ten, w temat równowagi pomiędzy tym, co my mówimy, a co naprawdę robimy. I coraz więcej klientów rzeczywiście jest bardzo uczulonych na taką hipokryzję, w której zauważa, że ktoś robi działania najprostsze, czyli po prostu zmianę chociażby zdjęcia profilowego, dodanie flagi Ukrainy, a nie idą za tym konkretne działania.
Czy możemy obrać jakąkolwiek strategię, my, zwykli użytkownicy, żeby chronić się przed dezinformacją?
Jest tylko jedna dobra strategia, jest nią krytyczne myślenie o rzeczywistości. A więc zanim coś udostępnimy w sieci, zanim polajkujemy, zanim skomentujemy, bo nasz komentarz to jest również zasięg i pewna wartość marketingowa, weryfikujmy informacje. Jeżeli widzimy, że coś jest kontrowersyjne, budzi nasze skrajne emocje, to od razu powinna zapalać nam się lampka kontrolna, że to może być dezinformacja, że to wcale nie musi być zdjęcie, które pochodzi z okresu wojny na przykład rosyjsko-ukraińskiej dzisiaj, ale dużo, dużo wcześniej. Więc weryfikacja na pierwszym miejscu.
Powiedziałeś, że trzeba się już przyzwyczaić, że za chwilę chociażby kampanie będą prowadzone właśnie w pełni automatycznie.
Teraz w tej chwili my robimy bardzo dużo rzeczy technicznych, takich manualnych, powtarzalnych rzeczy. I to ma za nas robić ten tak zwany machine learning. Machine learning tak swoją drogą to nie jest sztuczna inteligencja, ale się mieści tam gdzieś w tym, w tym obszarze.
Są gracze, którzy po wyjściu z telewizji na dwa lata bardzo szybko wracają i się okazuje, że muszą wydać większe pieniądze. Zwłaszcza że w czasach kryzysu to też nie jest tak, że ludzie nie kupują. Kupują, natomiast też patrzą właśnie na cenę.
Czy tanio równa się rzetelnie? Czy można niskim budżetem zrobić wartościowe badania?
Można i, i trochę o tym dzisiaj poopowiadam, że obecnie mamy tyle fantastycznych narzędzi, że niemal każda firma może sobie na takie badania pozwolić.
Dlaczego warto przyjść na Golden Marketing Conference? Dla mnie atmosfera, a dla ciebie?
Dla mnie też oczywiście atmosfera, no powiedziałbym tak zupełnie nieskromnie, że powiedział w tym roku, żeby posłuchać mnie, ale dobrze, nie będę tak mówił, dlatego że, chociaż nie, już to powiedziałem.
Nasz dział marketingu siedzi w tej chwili na sali w trakcie prelekcji. Jesteśmy tu od, od paru lat jako firma.
Bardzo fajnie, naprawdę super przygotowane pod każdym względem i oświetlenia, i też takiej interakcji z pre- prelegenta.
E, Mi się bardzo podoba sama konferencja, zarówno e, atmosfera, jak i, jak i prelekcje z bardzo różnej tematyki.
E, Bardzo mi się podoba ogromne zróżnicowanie speakerów, czyli rzeczywiście ilość też takiej konkretnej wiedzy, którą wynoszę, jest zaskakująca jak na konferencję marketingową, bo najczęściej to są takie inspiracje, a tutaj mam listę narzędzi do sprawdzenia.